Dobrze, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lego Hobby. Co ja mam z Lego Hobbit? Naprawdę nie wiem. Lego Władca Pierścieni oczywiście. Wczytujemy gierkę, rozpoczynamy drugi odcinek z Władcy Pierścieni. Jak pamiętacie, zapewne wyruszamy teraz w podróż. I tyle. Znaczy, co będzie, wiem, że tam nic nie trzeba zbierać po drodze, idziemy tylko wzdłuż tego śladu tych monet. Dotrzemy gdzieś. Nie pamiętam dokładnie, co to będzie zaraz za... A nie, już domyślam się chyba, ale nie będę wam spoilerował. Podpowiem tylko, że powiedzmy... Będziemy mieć kolegów. O, taka mała podpowiedź. No ale jak oglądaliście film, a zapewne większość z was oglądała. To jest, wiecie, jedna z, no, co z dużo mówić, z popularniejszych serii w ogóle. Najbardziej nagradzany film pod względem Oscarów. Tak. Właściwie samego Władcy Pierścieni, nie? No właśnie, i to jest to pole kukurydzy. Nie ma tej cutscenki, że Frodo, zaraz będę, wiecie, najdalej od domu, jak jeszcze nigdy nie byłem. Szkoda, to jest też jedna z tych kultowych scenek, myślę. Zresztą, jeżeli chodzi o memy, nie? Ale okej, to będzie zaraz cutscenka, patrzcie. O właśnie. Dołączy do nas... Nic, na razie jest pergamin. Ale jak widzicie właśnie, o, ten rysunek podpowie wam bardzo dużo, o właśnie, jak widzicie, oho, co to jest? Dobrze, ale sekunda, niech to się załaduje oczywiście. No właśnie, nie ma tej cutscenki, znaczy nie ma tej
Frodo! Merry, it's Frodo Baggins. Hello, Frodo.
Pipi Mary, tak jest. W międzyczasie musimy od starego Magota uciec, a właściwie nie uciec chyba, bo kurwa moje pole, no i świnka. Świnka ma przypał. No tak, gdzieś se spadliśmy. Ale jest scena z marchewką.
Close.
Coś sobie złamałem.
Broken something. Huh?
Tak, jest taka, była taka scenka, że tak złamał sobie marchewkę, nie? No, są te Nazgule.
Quick!
No, trzeba będzie uciekać. Są te Nazgule, no blisko, blisko. Do Hobbitonu. Zaraz będę się zobaczyć, czy wszystko się nagrywa w ogóle. Tu troszkę jest inaczej niż w filmie, bo no to wiecie, to jest granie jednak, nie? Pozwólcie, że muszę zobaczyć. Dobra, wszystko się nagrywa w porządku. 2 minuty. Oj, przepraszam. Dobra, wszystko się nagrywa w porządku, dobra. Już się skupiamy, czarny jeździec. Spoko. Tu raczej nic nie musimy zbierać, tylko idziemy przed siebie.
Akurat te kamienie akurat warto niszczyć. No właśnie, podnosimy F i patrzcie. A jednak nie ma tu mechaniki jeszcze takiej podnoszenia. Troszkę inny celownik jest. Ale rzucanie jest takie samo. I to jest bardzo ciekawa mechanika. Zobaczcie, widzicie tą przestawkę? Sam ogólnie jest zajebistym bohaterem, bo ma bardzo dużo mechanik. Ma mechanikę właśnie łopatki. Później jeszcze dowiemy się, że ma mechanikę rozpalania ognia. Więc jest totalnym, totalnym sam kocurem, jeżeli o to chodzi. Naprawdę. No zresztą nie jest nic odkrywczego, tak? Jeżeli powiem wam, że Sam jest kocurem, ale no MVP to nawet w tej grze jest bardzo, bardzo dużym. Póki co nie wiem do końca, co Merry i Pippin robią. W zasadzie chyba nic nie robią. Póki co przynajmniej. Czy mogę tu wejść? Chyba nie mogę. A jednak mogę. Dobra. Oj, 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 oj. Dobra, tu można wejść. Dobra, trzeba tego światła unikać. Okej, wcześniej mi to się udało, wiecie, jakby za pierwszym razem, nie? Więc... O Jezus. Więc w ogóle się nie spodziewałem, że mogę tak jak debil umrzeć. <laughs> Bo tak zeszedłem na parę wcześniej, jak grałem, to wiecie, pierwszy raz przechodziłem ten etap. Ale wyraźnie dało się umrzeć. Więc wtedy po prostu miałem farta. No ale dobrze. Tak, przejdźmy. To pograjmy sam, bo naprawdę Sam to jest taki MVP. Jakieś łopatki, nie łopatki, to się wszystko... <gasps> O Boże, dobra. Zdechłem jak debil. Dobra, siema ptaszku, elo. No, czy ty możesz skoczyć? Dobra, no idź po tej gałęzi. Sam. Dobra. Schodzimy na dół, tak możemy zejść. Tak mi się wydaje, no bo on spieprzył, nie? Tak, możemy, no spokojnie. No właśnie, i sama teraz kolejną mechanikę sadzenia roślin, no. Oprócz tego, że może coś kopać, to jeszcze może sadzić roślinki, które robią, patrzcie. Te roślinki też są strasznie OP, bo mogą zakrywać, możemy na nie potem skakać ewentualnie. No sobie się przekonać, no widzicie, no Sam jest po prostu OP, overpowered, czyli przesadzony, no co za dużo mówić.
And Gandalf the Grey rides to Isengard, seeking my counsel.
Saruman.
No jest Saruman.
So the Ring of Power has been found.
It was in the Shire. Under my very nose.
Sauron is gathering all evil to him.
You know this? How?
I have seen it.
A Palantir is a dangerous tool, Saruman.
The hour is later than you think. Sauron's forces are already moving. They will find the ring and kill the one who carries it.
Frodo.
We must join with Sauron.
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
No cóż, no. Będzie pojedynek. Tak mi się wydaje. Tak jest. No nie! Dobra, uciekłem sobie, siema. Dobra. Elo. Dobra, myk. Proszę bardzo. No, a teraz mną rzuca. No, mogę? Nie pozwolę ci Sauronie Sarumanie pokonać. Ho, ho, ho. Pyk! Jep, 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 strzałą. Którą obronisz sobie, bo jesteś silniejszy ode mnie. O, co on robi? Co chłop robi? O kurde, strzela! Strzela ogniem! Aaaa, uciekamy! Uciekamy! Dobra, łatwo. Teraz będę mógł pewnie nim rzucić. Dobra, łatwiutko. Chłop se skacze. Ja se uciekam. O, jeszcze raz skoczył. Groźny przeciwnik. Dobra, rzucamy chłopem. Pyk! A masz, no i na strzała jesteś. O kurde, zostaw mnie. Puść mnie. Dobra. I myk! Pyk, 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 psiu, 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 z karabinka. Dobra, uciekamy. Teraz będzie chłop strzelał we mnie. Nie strzelaj, nie strzelaj, zostaw przyjaciela w spokoju. Kurde. O kurde, jest. No powaliło go. Dobra, naura. <laughs> Teraz będzie se skakał jak małpa. Raz, dwa, trzy. Dobra, S. Cztery. Dobra, już? Skończyłeś? Skończyłeś jeszcze, nie? Fajnie. Fajnie się bawisz. Super, super Sarumanie, super. Już. Mogę. Nie, nie, nie to.
Pyk! No ale patrzcie, co chłop zrobi. Zabrał mi różdżkę, ham jeden. No i
I gave you the chance of aiding me willingly, but you have elected the way of pain.
jest przypał. So you haven't chosen death. Więc wybrałeś śmierć. No cóż. Dobra, w międzyczasie oczywiście zrobimy sobie save'ika. Zapiszemy. To jest mechanika przesuwania, ale taka nie do końca. O, właśnie, widzicie, to możemy trzymać w EQ naszym zacnym. No, aha, nie mogę z tej strony, muszę z tej podejść, okej. Umieszczamy przedmiot, możemy w ten sposób to popchnąć. Możemy czy nie możemy? Chyba nie możemy, a bo musimy to jeszcze zbudować zapewne. Dobra, pyk. Trzeba będzie jeszcze jeden klocek położyć. Możemy to przesunąć? O, serio? Dalej nie możemy? A dlaczego nie? O, właśnie. Właśnie dlatego. Dobra. Położymy. Dobra, tu jest trochę złota zrobiliśmy, spoko. Teraz to możemy przesunąć z tula. I uderzy w drzewko. No, konik się przestraszy, srata tata. On sobie biegnie. Ale możemy przejść dalej. Weźmiemy F. Oj, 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 nie tak blisko. No i musimy rzucić tutaj. Pyk. Odbije się w tą sowę. Sowa zrobi uhuhu. Ale możemy iść dalej. Dobra, weźmiemy jabłuszko, które musimy rzucić. Kurwa, gdzie? Tą sowę? Dobra, sowa zrobiła tak. Sam może użyć łopatki po raz kolejny. No, sami... No. Kim ja gram? Aha. Przecież to była łopatka. No co jest? Sam. O nie, grałem jakimś lamusem, grałem tym, Pipinem. Czy Merem, nie wiem. Na pewno nie grałem Frodem. Właśnie, widzicie? Sami widzicie, jak to może posłużyć, także o, spoko, że możemy przejść. Bezpiecznie, na drugą stronę. Wędka. Wędkę ma... Który ma wędkę? Merry ma wędkę. Jesteś Merry? Ty jesteś Merry, dobra. Merry ma wędkę, że mechanika Bilbo Bagginsa. No 3 razy się łowi, zauważyłem. Spacja.
Enter. Coś jeszcze. F pewnie. Tak, Enter. No i złowimy rybkę, czy tam kraba, no chyba tak, kraba złowimy, nie? Mam rzucić tutaj, tak? Chwila, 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 poczekaj, poczekaj, byku. Ja muszę podejść trochę, żeby tam dorzucić w ogóle. Pyk. Podpaliłem most. No i gość ogólnie ma przypał. Ale jakoś udało mu się. Czy ja mogę tu przejść po prostu? Mogę, super. Sam, dobra, chodź tu sam. Aby kopać specjalnie, no właśnie. Kopanie w ziemi, no i te roślinki, no sam, no kurde, widzicie, ile mają umiejętności, no to jest dzik po prostu. Dobra, weźmiemy te pszczoły. Ta mechanika czasami... Boże, sam! Gdzie ty żeś to wyrzucił? No i co zaraz? <laughs> Dajcie kamienia, daj kamienia. Dobra, one more time, pyk! Przecież trafił, rzuciłem w to, god damn it. Czekajcie, zniszczę w międzyczasie to badziewie. A, nie zniszczę tego chyba. Dobra, jeszcze raz, no cholera jasna. No, udało się. Tego nie zniszczę, dlatego że tutaj zniszczą mi to pszczoły. Zobaczcie sami. No właśnie. W ten sposób mogę tutaj przejść. Niezauważony. I wyjść też. No, będę oczywiście pszczoły się zajmą na Nazgulem. My będziemy szli dalej. No jest przypał ogólnie. No bo i nie. Mam trochę farta, jakieś kruki tutaj przyzostały. Dobra, mam jabłko. Weź je. Pewnie w tego ptaszora muszę rzucić. Tak jest. A nie, no ptaka nie, ale znak. Dobra, weźmiemy tutaj wszystko. Aha, i muszę teraz iść tutaj, okej. Dobra.
That Black Rider was looking for something.
Czegoś szukał, no pierścienia pewnie, nie?
I have to leave the Shire.
No.
Sam and I must get to Bree. Bucklebury Ferry. Follow me.
No troszkę pomogli im Merry Pippin, jakiś prom. O kurde, no i jest przypał. Konik. No i uciekanie przed koniem jest może być problemem. Dobra, tutaj wszystko niszczymy po drodze. <laughs> Gram w ogóle Frodem. Teraz Frodo się wali 15 razy jeszcze. Nie, zostaw mnie!
Zostaw mnie, nie możesz! Puść mnie! Ja jestem wolnym człowiekiem! Nie! Zostaw mnie w spokoju! Jezus Maria, mam jedno serduszko. No i sam sobie w międzyczasie zdechł. Dobra, uciekamy! Aaaa! O kurde, przypał! Ja sporo pieniędzy zdobyłem w ogóle. <laughs> Biegnij, Frodo! Skacz! No i skoczył. W sumie z tym koniem mógłby też zaskoczyć, paradoksalnie. Ale wody się boi. Albo nie wiem, nie chciał ryzykować. Nie wiem, dziwne. 20 mil stąd, no dużo, dużo. Ale dobra, uciekliśmy im. Także super. Super ucieczka. Mamy pokończony poziom. Czarny jeździec, tryb swobodnej gry odblokowany. No mówię, te pierwsze odcinki mogą być dosyć krótkie w miarę. Bo znam mechanikę, nie? Znam mechanikę, wiem na czym się skupiać, wiem jak to przechodzi i tak dalej, nie? Merry Pippin odblokowani, spoko. Sam Frodo chyba też. Jakieś postacie nowe, okej. Tu bardzo dużo mi się udało zdobyć. 96% aż, więc fajnie. No to już przeminiemy akurat. Tu kolejny jeden sekretny poziom. Tu kolejne... A tylko jeden? Myślałem, że dwa. No dobra. Tak, kontynuujemy tryb fabularny. Będzie cutscenka zapewne za chwilkę. Ale dobrze. Nie będzie cutscenki. Nie mogę zapisać, kurczę. Dobra, idźmy na razie, bo będzie za chwilę tutaj cutscenka zapewne, więc wiecie, odcinek jest, nawet nie ma jeszcze 18 minut chyba. Bo jest tak na granicy, więc no żeby dobić, to już tą jedną scenkę jeszcze, wiecie, dodam jakby, nie? Bo to nie jest dużo. Tak mi się wydaje, zwłaszcza, że to jest tutaj, tylko wiecie co? Pozwólcie, że za chwilkę wrócę, bo mam pilny telefon. Dobrze, dobrze, przepraszam, już jestem. W krótkiej przerwie. Pozwólcie, że jeszcze włączę stoper oczywiście, żeby nie przedłużyć. 18 minut. Dobrze. Wznawiamy oczywiście, wchodzimy. Tutaj będzie kolejna rzecz jasna cutscenka. Wchodzimy. Musimy kliknąć F.
You look like a helpful sort. Fancy making the occasional travel to rebuild a tatty old one?
Mitrylowa łopatka.
For your trouble, I'll let you in on a secret to help you seek out other quests.
Jakiś taki quest poboczny, powiedzmy. No ale dobrze, musimy iść do Kowala. Rzecz jasna. Muzyczka póki co jest w miarę spokojna. Jest Kowal, możemy wejść. Siema panie Kowalu, mamy schemat jakiś, mitrylową łopatkę mamy. Wybierzmy schemat, no wiadomo, mamy jeden schemat tylko, więc musimy ją wziąć. Kosztuje to dwa, no, te klocki powiedzmy, które gościu wrzuci sobie do pieca. Jakieś tam złoto, no tu musimy... O, czy możesz, Frodo? Dzięki. Trzeba będzie będą podskakiwać, żeby ten piec rozpalić. Dobra, tlen. No i ogień jest większy w ten sposób. On wyciągnie, nie wiem, coś takiego i z tego tak czy siak powstanie <laughs> takie coś. Łopatka. Tak, mitrilowa. Nie mam tego pojęcia, do czego to będzie służyć. Ale w porządku. Dobrze, póki co mówię, bierzemy to. Poczekaj, gdzie to jest? Gdzie on to? On to mi dał? O nie, zakupiłem, <laughs> Boże. Jezus, nie wiem, czy on to mi dał. Ja pierdzielę, jakim dzbanem jestem. Dobra, nieważne, zakładam, że mi to mi dał. Idziemy stąd. No. Kurde. Co jest? Nie przeczytałem instrukcji do końca i teraz nie wiem, co zrobić. No co mam zrobić? No nie wierzę. Coś się zbugowało, no ej! Boże, co się stało? No i dlaczego nie mogę stąd wyjść? No, no nie, no. No. Jak mam stąd wyjść? No Frodo!
O, dobra. Trzeba tą łopatkę było wziąć do ręki. Dobra, już czaję, Jezus. Panika gaming. Dobra, idziemy sobie stąd, <laughs> bierzemy tą łopatkę w dłoni, idziemy z powrotem, ja pierniczę.
Thanks for your help.
Dziękuję za pomoc. Spoko, byku. Nie ma... No nie, no! Znowu zapomniałem tego wziąć. Nienawidzę siebie.
Excuse me.
Good evening, little masters. What can I do for you?
We're friends of Gandalf the Grey. Can you tell him we've arrived?
Gandalf? Not seen him for 6 months. What do we do now?
No jest przypał ogólnie. Bo nie ma Gandalfa, jak powinien być.
What's that?
Something for the road.
I'm getting one.
<laughs> No, przypał Merry i Pippin zrobili ogólnie. Bo zajebiście śmiesznie tutaj to wylądowało, nie? Ło, chłop zniknął. No i Nazgule go znalazły. Że przypał lekki. No zdejmij ten pierścień, byku. No cóż.
You draw far too much attention to yourself.
Dobrze, panie Aragornie. No przypał, ogólnie przypał.
What are they?
They are the Nazgul, ring wraiths. At all times they feel the presence of the ring.
Where are you taking us?
Into the wild.
No trzeba uciekać. No, spokojna muzyczka na dworze, a jak? Klimacik musi być. Pada deszcz, Nazgule nas gonią. Ale spoko, idziemy sobie. Dobra, w ogóle tak myślę sobie. Zakończę ten odcinek w tym momencie. Także, żeby nie było aż tak dużo. Także ja póki co wam dziękuję za oglądanie tego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się. Do zobaczenia niedługo. Na razie, pa, pa. Cześć.